Przed nami trzydziesta piąta edycja Międzynarodowych Spotkań Zespołów Cygańskich Romane Dyvesa, czyli Cygańskie Dni. trzydzieści pięć lat, można by rzec, że jubileusz. trzydzieści pięć lat na scenie gorzowskiego amfiteatru, cała wszerz i wzdłuż kultura cygańska, romska. Wszystkie zespoły, jakie można zaprosić z Europy, z Polski, wystąpiły w Gorzowie. Było to bardzo różnorodnie, ponieważ Cyganie wprowadzają do swojej muzyki, tej tradycyjnej, bliskiej korzeni ich, wprowadzają muzykę i kulturę narodu, państwa, w którym przebywają w danym czasie. I dlatego nasz festiwal przez te wiele, wiele lat był tak różnorodny i każdy z miłośników, czy nawet nie do końca ktoś, kto kochał tą muzykę, coś dla siebie odnalazł. Bo i dla młodzieży były zespoły zapraszane, były też koncerty nad Wartą, które były tylko skierowane dla młodzieży. Była to nowoczesna, nowa, mo-, nowa muzyka, ale wykonywana przez zespoły cygańskie. Jest tam też muzyka dla pokolenia osób nieco starszych. Nawet dzieci potrafiły się świetnie bawić podczas festiwalu. A wystąpiło przez te trzydzieści pięć lat, można powiedzieć, ponad trzysta, jak nie więcej, zespołów.
Ten festiwal, dlatego że obawiałem się, jak już mówiłem, że ten folklor zginie, bo jeżeli będziemy mieszkać w domach, już nie będziemy w taborach, to już ten folklor zginie i nie będzie. I coraz to będzie inny. I dlatego to mnie męczyło i dlatego postanowiłem, żeby to zrobić. No od początku to było takie bardziej naturalne, ale później to bardziej już tak technicznie zaczęło się zawodowo, bo te zespoły zagraniczne wszystkie to zapraszaliśmy, to wszyscy zawodowcy. I bardzo zadowolony byłem, dlatego że ta muzyka cygańska zaczęła być ceniona i to, co kiedyś moje pradziadowie grali.